Zielone światło na lewo. Poszło. Lądujemy.
Biegnij do helikoptera.
To Polka?
Ten pierwszy bieg jest tak jak było w tym filmie, bo tam to fajnie.
Tak, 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 Krystyna, Krystyna. Krysiunia, dojeżdżamy do Paleto.
Dobra. <laughs> Przepraszam, ja za Krysię zastępuję. Zaraz ją zawołam.
Się kupowało, słuchajcie, się kupowało normalnie gazetę i z gazety była, kurwa, na przykład, kurwa, Billie Jean i trzeba było, kurwa, wysłać es em es a i miałeś, kurwa, granie na czekanie. A no. No bo dzwoni do mnie chłop i się pyta, czy klampsy usunę mu. A ja tak sobie myślę, kurwa, nie wiem, co to jest klamps. No to zgrywam sztywniaka i mówię, wiesz co, nie, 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 to już jest za dużo, to musi jechać do mechanika.
No.
<laughs> A, a się okazuje, że klampsy to jest, kurwa, blokada na koło i, kurwa, kazałem chłopu z blokadą na koło jechać do mechanika.
<laughs> Klasyka, klasyka. Karta pułapka zawsze działa, a moja talia jest pełna pułapek. Francuski penetrator, bal skracia.
Dobra, słuchaj, Logan, y, proponuję, żebyśmy mm, poszli do Senior Bansa.
Dobra, kto wchodzi? Kto stoi na czatach?
Jak, no jak chcesz. Mogę iść zamówić.
E, to jest tak, jak gadam do ciebie na radiu, to myślisz, że <laughs> ludzie wokół mnie słyszą?
Nie wiem.
Przekonamy się. No to senior Bans, wejdę z tobą. Będę cię osłaniał. Mam nadzieję, że nie wpierdolą nas.
Dobra, przyparkuję tutaj na... przed Senior Bansem.
Zielone światło na lewo. Poszło. Lądujemy.
Wysiadłem.
Ja tak samo. Mam ochotę na jakąś francuską bagietkę. Niestety w Senior Bansie nie podaję tego. Tylko to ten amerykański, można powiedzieć, shitburger cały czas.
Ale spokojnie, spokojnie, może niedługo się menu zmieni, wiesz. Mają się otwierać nowe knajpy, no. Miasto ma zacząć żyć. Może i znajdzie się coś francuskiego.
No, powiem ci, że mam dziewięćdziesiąt cztery procent baterii. To pogadamy sobie dzisiaj i to jest...
<laughs> Wiesz co, poczekaj, cofnę się, bo nie wiem, czy furę zamknąłem.
Panie! Nie ma problemu, czekam w Senior Bansie.
Informuję, że zamk zamknąłem furę.
W Senior Bansie podejrzanie pusto, jakby nikt tu nie pracował. Jednak nie, widzę jakąś wiedzą dzipkę golonkę.
Dobra, obserwuję, obserwuję.
Dobra, chyba nas nie słychać.
Dobra, widzę, przechodzę w tym momencie przez, yy, przez ulicę. Widzę jakichś gości, co gadają pod urzędem. Podejrzanie się zachowują. Mam na nich oko.
Okej, przyjąłem.
Wbiega ktoś do Senior Bansa, podejrzany gość, uważaj.
Uh, one standard set, uh, classic burger, uh, Coke, Coke and, and fries.
Do Charliego i Logana. Nie mieliście, chłopaki, dzisiaj wystawiać lockpicków na sprzedaż? Widzę, że nie ma ogłoszenia nadal.
E, tak, mieliśmy, mieliśmy.
Coś tam będziemy wystawiać.
Tak, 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 wystawimy, tylko pojedziemy na paleto.
Się kurwa nie interesuj tam.
dziesięć cztery, chłopaki, dziesięć cztery.
dziesięć siedem kurwa i dziesięć dwa, a potem siedem cztery i dwadzieścia cztery czterdzieści cztery na kurwa ci starego dwa dwadzieścia kurwa. Kumasz?
Logan, Logan, Logan.
Co? No, loganuję ci. No przestań mu loganować.
Tomek podkreślenie emeryt przeprał dziesięć złotych, ja bym chciał, żeby jeden z was miał
Szyfrem, alfabetem Morse ją zagiąłem i wiesz. Pewnie tam szuka teraz w kodzie.
Hehehe.
helikopter, a ten drugi żeby krzyczał, biegnij do helikoptera.
To Polka?
I ten pierwszy biegnie, jest tak jak było w tym filmie, bo tam to fajnie wyglądało C i wy moglibyście to samo zrobić.
Tak, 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 Krystyna, Krystyna. Krystyna tydzień temu przyleciała do, do, do Stanów. Zatrudnili ją w dyspozytorni. Pracowała chwilę na to troku, ale powiem ci szczerze, że była taka sytuacja dosyć głośna, pisali o tym w gazecie też. Eee, kurwa, miała zlecenie na radiowóz, wzięła ten radiowóz, później policjant jakiś zaatakował ją, że ukradła, przydusili ją. No kurwa, ciężka historia. W tym momencie, wiesz, udaje przed kurwa policją, że jest psychicznie maltretowana. No w każdym razie ciężka historia, ale pracuje, pracuje, Krystyna. Krystyna Michalska się nazywa.
No. Krysia Michalska, proszę.
Krysia Michalska, no. Fajna dziewczyna, powiem ci, taka troszeczkę po, no, no, no po czterdziestce, po czterdziestce. Różnymi rzeczami, sama przyjechała, no ogólnie. Miałem okazję z nią parę razy pogadać. Jak się dobrze zakręcisz, to ci dobrze zlecenia da, a jak pięć stówek zapłacisz, to nawet i laskę zrobi, no. No kurwa, no.
Pierdolisz. Za pięć stów?
Za pięć stówek, no.
Kurwa.
<laughs> Nie pij tyle, mobilku, nie pij.
A kto jest na naszej linii?
Tomek podkreślenie emeryt przeprał dziesięć złotych, za pięć stów, to każdy
Halo?
<laughs>
facet co ma siusiaka by brał jak normalny jest.
Dzięki serdeczne, dzięki serdeczne, już czytam. Za pięć stów to każdy facet, co ma susiaka, by brał jak normalny jest. Mm, Tomeczku, <laughs> dzisiaj widzę, dobrze się bawisz znowu, co? Tomek dostał bana od Twitcha, serio? I musi pisać, yy, ale nie, to, Tomek naprawdę dzisiaj już stówkę chyba wysłał. Krysiunia, dojeżdżamy do Paleto.
Dobra, przepraszam, ja za Krysię zastępuję. Zaraz ją zawołam.
No jestem, co tam, Charlie?
Mówiłem, że dojeżdżamy do Paleto.
No dobra, to jedź, kurwa.
No co?
Pierwszy dzień masz radio, co?
No tak. Bez odbioru. Potwierdzam, biorę wincha.
Dobra, przyjęłam.
Ataczuję, ataczuję, zaraz będzie wjeżdża.
Słuchaj, Charlie, co ty robisz po robocie?
Zaraz wjeżdża. A po robocie coś spać idę, no.
<laughs> Nie dość, że mądry, pracowity, to jeszcze zabawny.
<laughs> Dobra, dobra, Logan, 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 podpięliśmy furę.
No,
Podpięliśmy furę.
no i co? Mam tam jeszcze pójść i pomóc, kurwa, nie załatwisz tego sam?
Załatwię, załatwię, poczekaj. Pytanie, czy... O! Hopsa, hopsa, jeszcze ja muszę klepnąć. Detachuję ją w tym momencie. W porządku, wykonane. Gotowe.
Bardzo blisko.
Idealnie. Na palecioka akurat. Yy, zostawiamy furę, tankujemy i jest klasa.
Oj tak.
Oś ty, kurwa. Krystyna się smaży na Charliego. Co tam ciekawego podjadasz, burgerka?
Nie.
Znalazłem dwa cukierki. No, takie nim dwa, co mają w środku taki soczek.
O, a, pyszne one są.
No, cholera w mordę.
Łakocie i witaminy. Ale dobre są, dobre są. Czasami ci tak się do zęba przyklei, kurwa, to nie możesz odkleić, ale dobre.
Że plombę może wyrwać, kurwa.
No.
Ech, dobre.
Nim dwa, łakocie i witaminy. Bardzo dobre. Zaleję go.
A, zalewaj. Zaj, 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 zalewaj, zaj.
Przetestujemy odległość radia?
No to jeszcze trzeba samochodami pewnie, bo to pewnie są zasięgi globalne. Ja słyszałem, że jakiś taki ktoś to radiem, to może nawet w kosmos coś leciał i gadali przez radio.
Oh yeah. Fucking money!
Tomek podkreślenie emeryt przysłał dziesięć złotych.
Jeżeli radio za dwa koła, to powinno mieć zasięg stąd do, z Paleto aż do Los Santos.
Pięknie ten wasz księżyc wygląda, mega romantyczny taki na tle tego ślicznego nocnego nieba, aż wam zazdroszczę klimatu mniej niż trzy.
Dzięki. Dzięki. W sumie możesz i mieć rację, że to całe miasto.
Tak, dwa tysiące dolarów i to ma kurwa nie mieć zasięgu.
Carmella na Twitterze jest bored at home. Może umilisz jej czas. A co ja jestem, kurwa? Um- czasomilacz, kurwa? Co niech, kurwa, czasomilacz ściągnie na telefon. No. Były kiedyś takie czasoumilacze. Wy to nie pamiętacie pewnie tego. Nie pamiętacie. Było coś takiego, czasomilacz. Granie na czekanie tak zwane. Się kupowało, słuchajcie, się kupowało normalnie gazetę i z gazety była, kurwa, na przykład, kurwa, Billie Jean i trzeba było, kurwa, wysłać S M S a i miałeś, kurwa, granie na czekanie. Za pieniądze. Wy to nie pamiętacie. dwa czterdzieści cztery z vatem, no.
Czekaj, zaparzę kakao, kurwa. Tu mam taki mały termosik, mam tu taką taki piekarniczek przenośny w plecaczku.
Okej.
La, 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 kurwa, teraz będzie kakałko, daj mi momencik.
Poczekaj, poczekaj, już zaraz będę, będzie na, zatankowane. Ja się jeszcze pójdę na stację wyjszczać. Dobra, fura jest pełna. Idę się wyszczać. Krysiunia, powiedz mi, gdzie to zleconko jest?
Oj, panowie, panowie. Sandy Shores, Sandy Shores. Rozjebana opona najprawdopodobniej, ale nie mamy szczegółowych informacji jeszcze.
Dobra, Kryśka, dzięki. Zmierzamy tam. E T A pięć minut.
Krysia! Krysio, słyszysz mnie? O, jest już.
No słyszę, co tam?
No nic. Pozdrawiam cię serdecznie.
A, dziękuję. Też się pozdrawiam, Logan.
Czemu cały czas gadam? A?
Przestańcie, chłopaki.
Kurwa, Kryśka, jaka ty jesteś... Kurwa, jurna o tej godzinie.
No ja się...
A, ta Kryśka to jest wariatka, nie? A wiesz, ona męża ma.
Kończę, słuchaj, o piętnastej.
Żartujesz? Krysia! Krysia, masz męża?
No, ma męża.
Mama, ale nie musi wiedzieć.
O kurwa. Patrz, jaka jurna.
Hey, what's up, man? Charlie, the, right? This is Yellow, on Yellow Pages. This is Charlie.
Yeah, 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 yeah.
I, I got a question, right? Uh, and and hopefully maybe you can fix it. Um, do you know if do you know if there's a way that we can remove clamps off from our cars, or is it like like you guys can do it, or is is it something else?
Yeah, I'm listening. Oh, I, I, I think you need to go to Mosley, yeah, or Los Santos Customs or something like that. Yeah.
Yeah.
Like, like you can't remove the clamps? Like,
N- nope. Nope. I'm sorry.
So we had to, so we had to take it to a mechanic shop.
Yep.
So mechanic worker has to work on it.
Yep. Yep.
Gotcha, gotcha.
Yeah.
Okay.
There's nothing I can do with that right now. Yeah, I'm sorry.
Okay, uh, I, I, I might give you another call. Thank you. Bye bye.
All right, thank you. Chciał usunąć jakieś klampsy, ale nie wiem, co to jest, dlatego powiedziałem, że nie umiem tego zrobić. To chyba dobre, co? No co, miałbym się zapytać go, a co to jest? No to jak ja wychodzę na mechanika? A jak tak mówię, wiesz co, nie, musisz jechać do Mosleya zrobić to. A, klampsy to jest okej. A. On ma blokadę na koła, ja kazałem mu jechać na mechanika, żeby to usunął. Jestem pojebany! Jestem pojebany!
Co? Co?
No, kurwa no. No bo dzwoni do mnie chłop i się pyta, czy klampsy usunę mu. A ja tak sobie myślę, kurwa, nie wiem, co to jest klamps. No to zgrywam sztywniaka i mówię, wiesz co, nie, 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 to już jest za dużo, to musisz jechać do mechanika.
No.
<laughs> A, a się okazuje, że klampsy to jest, kurwa, blokada na koło i kurwa kazałem chłopu z blokadą na koło jechać do mechanika.
Ja cię kręcę, a dogadałeś to, będzie zarobimy na tym? Bo może te blokady na koło czymś się zdejmuje, może lockpickami.
Słuchaj, mogę zadzwonić do niego i powiedzieć, że słuchaj, yy, jednak damy radę.
Ale to ośmieszymy się, może lepiej nie, już jak już spierdoliłeś, to już wiesz. Jak wdepnąłeś prawym w gówno, to lewym chociaż mniej czysty.
No ale kazałem gościu z blokadą na koło jechać do mechanika, żeby mu to ściągnęli, kumasz?
A możliwe, że będą mieć skończonych idiotów.
Możliwe, ale to odzwonię do niego szybko i powiem, że się zgrywałem.
Właśnie.
Dobra, chłopie.
Tak, że zgrywałeś się, że zaraz podjedziesz, no.
Dobra.
O, to będzie chyba opona.
Zagadasz? Ja chociaż nie widzę, nie, chyba.
Natsu to trzynasty miesiąc.
Tarara. Opona, opona.
A, opona, dobra.
Ja się tym zajmę.
Całością to ja dzwonię do gościa.
Ta.
Hey yo.
Uh, hey there, you were calling me. This is Charles Espresso speaking. So, uh, I, you know, I was talking with my friend and he said that actually we can do this for you. If you have this problem still.
Oh, uh, yeah. So, so, so my friend's kind of stuck, stuck at Legion Square, and apparently he has a clamp on the uh, so, uh, Legion Square Bank.
All right, uh, where is he? Where is he? Legion Square Bank. All right, could you send me a ping directly to this uh, call?
Yeah. Uh, I, I'm not, I, I'm not there with him, but he, he I, I was just, I was just trying to help him out because he's there over there right now.
All right, so, so, so if you could uh, ask your friend to send ping on two nine two, two nine two, and we will be there like in uh, two or three minutes, yeah?
Two nine two. All right, sounds good, man. Thank you.
All right, two nine two, thank you. Dobra, mamy tę robotę, prześlą nam pinga i podjedziemy tam.
Widzę, że nieźle ci z tymi oponkami idzie, francuskiej celebryto.
Dobra, poszło.
Pięknie, pięknie.
Charlie, łobuz jest do wyjaśnienia. Dostałem od razu z centrali informację, że gość jest do wyjaśnienia. Dwa miejsca zatrzymane. No kurwa, nieźle odjebał.
O.
Mamy go scholować i od razu go brać na bęben.
Dobra, dobra. Od razu? Dobra, dobra. Okej, w porządku. A, czyli teraz trzeba zrobić foty. Aha, widzę, że aż się rwiesz. Chcesz jechać? Logan! Logan, jedź.
Chodź tutaj. Co ty jesteś, ślepy?
A, to ten.
Charlie, Charlie, Charlie.
Charlie, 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 dobra. Dobra, co, yy, pchnąć ci go? Podczepić ci go?
Podczepiam go już.
Dobra, dobra. Wracam w takim razie za kiermanę. Uważaj na siebie, kurwa, żeby ci nie wciągnęło, kurwa, nóżki.
Podczepiony. Wciąga się.
Dobra, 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 dobra. Siadam w takim razie, kurwa, tutaj za kierownicę. Dawaj znaka, kiedy up and down.
Wait, wait, is that my car?
O.
Uuu.
A.
To jej samochód jest?
E, był.
Coś mówiła?
E, nie.
Wego tam jeszcze pyknij.
Staram się, o. Dobra, teraz jest.
Siedzi, siedzi, gotowy.
Mówiła coś tam, że to jest jej rajd, ale powiedziała, że od dzisiaj ona robi rajd na moim diku, więc nie potrzebuje tej fury, więc można ją scholować. Tak w skrócie. Mały small talk.
Mm-hmm. Hey, you! Hey, you stop throwing things at people, okay?
I'm not throwing it at you. I'm I'm helping the world by throwing my trash on the ground.
No, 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 you are definitely not helping. Put that and go to the trash can and throw it away. Like a, like a real man.
Oui, oui, respect our planet, brother.
Yes.
I'm respecting our planet. You don't understand. This is this is helping the people in the sanitation. I'm helping people get more money, and that's what's helping the world.
Oh.
You no
Ah.
Oh, that's a nice way to, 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 to explain this shit.
sabo.
Oh, you are good, brother. <laughs>
Exactly,
Yeah.
I wanna suck your dick.
exactly.
Okay, let's go, Charlie.
<laughs> Okay.
Hello?
Funny,
Mwah.
Very direct.
very funny.
<laughs>
Very direct.
Znowu użyłeś karty pułapki.
<laughs> Klasyka, klasyka. Karta pułapka zawsze działa, a moja talia jest pełna pułapek. Francuski penetrator, balskracia.
Little Handjob. Aż mi się przypomniał...
Huh?
Aż mi się przypomniał Little Handjob, jak sadziliśmy pierwsze plantacje.
Little Handjob, pamiętam.
No, babeczka podjechała, co tutaj robicie? O, Little Handjob.
Ja dopiero skumałem to po jakimś czasie, co powiedziałem.
Naprawdę?
Tak. Przecież... A mo, to było zwariowane. Wyrzuciłem się angielskiego z tego słowniczka zajebanego.
Uh-huh. O kurwa mać! Mam kur... Dobij mnie może. Wsadź mi nóż, kurwa, proszę cię, zabij mnie. Zabij mnie.
Nie, spokojnie, jedziemy do szpitala, yy, Zimy kropka P L, pomożemy, jutro będzie duża siła, duża moc i nie ma się co obawiać.
O kurwa.